Dzień dobry Państwu. 27 lutego 2025 roku. Dzisiejsze wideo poświęcę modelom. Świadomie mówię, tak żeby co niektórych tam poruszyć. Modelom Daffi, modelom w skali 1 do 43. Jak wiecie, tutaj mam Jelcza, tutaj mam drugiego Jelcza z tej serii. Te są akurat plastikowe. Bardzo mi się podobają. Zresztą spodobały się też, o dziwo, mojej żonie, która kupiła mi ten model i ten pod choinkę. No i jak już pojawił się ten czerwony, no to wiedziałem, że ten niebieski też musi tutaj zawitać. A tutaj mam, proszę Państwa, kolejne egzemplarze, kolejne modele, które też są jakoś osobiście ze mną związane. Ten konkretny dostałem od kolegi Bartka Piotrowskiego. Jechaliśmy sobie wtedy do Zakopanego. No i zrobił mi taką niespodziankę. Ja czekałem w samochodzie. On przy płaceniu, przy tankowaniu kupił mi taki model i ja tak naprawdę odpakowałem go dopiero w weekend ostatni. Nie, nie w weekend. Kurczę, chyba. Dobra, tak czy siak, może w piątek, nie wiem, nie wiem. Mniejsza o to, tak czy siak leżał tutaj rok albo dwa. Odwzorowany jest ogólnie całkiem, całkiem spoko, jak się patrzy tak z boku. No oczywiście te felgi tak nie świeciły, tutaj te dekle są tak średnio też może odwzorowane. Przód bardzo ładny, spójrzcie. Plandeka całkiem nieźle, tutaj te pomarszczenia też są zrobione. Plandekę można odkręcić, tak jak widziałem już gdzieś tam w internecie. Światła, no wszystko tutaj wygląda całkiem spoko, ale zobaczcie, jak szeroko są rozstawione koła. Trzeba by było tutaj chyba skracać im tą ośkę i wtedy się jakoś ratować. Tył trochę lepiej, ale to nie to. Jeszcze tak się tutaj żuczek nam prezentuje. I teraz to, co w sumie najfajowsze. Zobaczcie, mamy Jelcza Daffi 1 do 43. Ten Jelcz, tego Jelcza też kupiłem sobie albo na naszą rocznicę ostatnią w Sopocie w Empiku. Kupiłem tego Jelcza i coś jeszcze, nie pamiętam co dokładnie. Aha, Fiata któregoś, którego chyba nie odpakowywałem, gdzieś tam leży Fiat z Daffi.
Tutaj mamy kiper, zobaczcie, wszystko sprawne. Koło też jest przykręcone. Jak ktoś chce sobie pomajsterkować, strzelam, że szybciej jakieś dziecko, bo pewnie nie jeden dzieciak takiego jelcza dostanie albo dostał. No to będzie mógł się tutaj pobawić. Tu wiadomo, o, wszystko sobie w ten sposób działa. Kabina metalowa. Lusterka, na które wiem, że tak ludzie psioczą na tych stronach facebookowych. Ogólnie, słuchajcie, przy cenie 59 zł, jeśli dobrze pamiętam, no to ciężko tutaj, ciężko narzekać, przyznajcie. Tak czy siak jest i wygląda świetnie. Wiem, że chyba jest jeszcze biały kolor i jeszcze tam jakiś, ale nie pamiętam. Zaraz im tutaj jeszcze taką pamiątkową fotę strzelę. Cyk. Nie, odwrotnie to powinno być. Te sobie zaparkują tutaj. O. A jelcze damy tutaj. Te punktowce tutaj. Jezioro damy tutaj. I mamy to. I robimy foteczkę, proszę Państwa. O, pięknie. Jeszcze tutaj nyski w tle. No bomba. Polonez nam się tutaj zaplątał. Niech mają. Proszę bardzo. Miodzio. A ja jeszcze Państwu tylko na koniec powiem, że Motokronika może w tym sezonie, w tym roku zacznie lepiej działać. Wczoraj, jak widzieliście, pierwsze wideo pojawiło się z Fiatem 125P, którego może kupię, jeśli uda się tam odpowiednio wynegocjować cenę. Nie wiem, czy dobrze tam, czy dla wszystkich będzie zrozumiały tytuł, ale chciałem tam wyrazić to, że trzy takie Fiaty obecnie stoją w Zakopanem. O jednym w zasadzie bardzo mało ludzi wie i być może trafię do niego przy następnej wizycie w Zakopanem. To może się wydarzyć całkiem, całkiem szybko. Ale do czego zmierzałem? Do tego, że będzie kolejne wideo z Kubą, a w zasadzie z jego kolekcją w hotelu Kasprowy, w Professional Auto Detailing Centrum. No i zobaczycie, co tam nowego się pojawiło, co zwróciło uwagę mojej żony Barbary, który samochód najbardziej. Oprócz tego jeszcze zapowiadam Wam film z super odrestaurowanym Fiatem 500, takim abartowskim. No i jeszcze będzie zapowiedź, albo nie, na razie nie będę zdradzał, dobrze. Więc na razie to, co słyszeliście, to na pewno pojawi się. No i niewykluczone, że jeszcze dzisiaj kolejne filmy będą z z modelami, bo coś tam podobno żona Barbara chyba w Pepco mi wypatrzyła. Także tak, nie przedłużam, proszę Państwa. Wszystkiego dobrego. Nara. Nie, jeszcze nie koniec. Jeszcze chciałem Wam tutaj zestawić dwa autka w skali 1 do 43 firmy Daffi. Są to, jak widzicie, Fiat 125P, seria pierwsza, chromowany grill, odpowiednie klamki. No i Warszawa taka papieżówka, że tak powiem. Przynajmniej tak jest sprzedawana, tak była, z takiego kartonu była wyjęta. Chciałbym Wam, oczywiście mam więcej samochodów z Daffi, ale większość jest w pudełkach, nie jest odpakowana, ale chciałem Wam, a w zasadzie to sobie, nie będę ukrywał, dobra też. Chciałem sobie je tutaj postawić i zobaczyć, jak wyglądają razem auta w tej samej skali, a zobaczcie, wyglądają świetnie moim zdaniem. To jeszcze możemy to troszeczkę rozjechać. O! I powiedzcie, że to nie jest zabawa. To jest świetna zabawa. I mam nadzieję, że ci, którzy oglądają to, doskonale to rozumieją. No i strzelam, że większość z Was, w zasadzie z nas, w ten sposób tymi modelami próbuje się bawić, prawda? I mieć z tego frajdę. No to tak, dobrze. Teraz już ostatecznie koniec. Uszanowanie dla Państwa. Narka.